Ogólnie odezwały się do mnie na Instagramie te chłopaki, podsyłając mi screeny i wiadomości, które Leksiu wysłał do piętnastoletniej dziewczyny. Sam się z nią skontaktowałem i potwierdziła mi, że jest rocznika zero sześć i w trakcie dostawania wiadomości od Leksia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym miała piętnaście lat. I zacznijmy od najmocniejszego dowodu, czyli zdjęcia, które Leksiu wysłał piętnastoletniej dziewczynie. Na wasze szczęście nie mogę wam tego pokazać bez cenzury. Ale na tym zdjęciu sami możecie się domyśleć, za co Leksiu się trzyma. On ma tam takie prześwitujące gacie i w sensie wszystko przez to widać. No i skąd wiadomo, że to Leksiu? No z tego pięknego tatuażu wilka na jego prawej ręce. Tutaj macie dowód z oficjalnego Instagrama Leksia, że posiada taki tatuaż na swojej prawej ręce w dokładnie tym samym miejscu.
Jak tam twój siusiak?
Oj, <laughs> jajka pewnie takie malutkie.
Oczywiście nie zakończyło się na tego typu zdjęciach i teraz przejdziemy do D M-ów na Instagramie, które Leksiu wysyłał. Ogólnie, żeby się zabezpieczyć, to on te wiadomości na bieżąco kasował tuż po tym, jak dziewczyna je wyświetlała. Więc no, te wiadomości nie są zapisane w konwersacji, ale dziewczyna wysłała mi e, nagranie e, z otwartej konwersacji z Leksiem, kiedy przechodzi na jego oficjalny profil. Więc to jest potwierdzenie, że rzeczywiście wymieniał się wiadomościami z piętnastką. I zestawiając to ze zdjęciem, gdzie widać jego tatuaż na ręce, to wiadomości są raczej legitne. Na Netflix i chill. I tam dziewczyna generalnie napisała mu, że mieszka w Katowicach, to on napisał, że wpadnie, jak będzie u taty. Tak, Leksiu, chcesz wpaść do piętnastolatki? Nie muszę wam chyba tłumaczyć, że Netflix i chill nie ma nic związanego z oglądaniem Netflixa i chillowaniem. W następnym screenie od dziewczyny widać, jak wysłała jakieś nagranie, na co ta dziewczyna odpisała: biedna, idź do niej. I on odpisał: wypierdolone, wolę się tobą zająć, wydajesz się o wiele bardziej atrakcyjna. Tutaj mamy jedną z usuniętych wiadomości, jak Leksiu pisał, że ją zerżnie. W następnej wiadomości wysłał emoji brzoskwini, sugerując, żeby dziewczyna wysłała mu zdjęcie swojego e, tyłka. Więc tutaj ewidentnie wcześniej musiało dojść do jakiejś wymiany zdjęć między dziewczyną a Leksiem. Sam się z nią skontaktowałem i z tego, co mi napisała, to on nie pytał się jej nawet o wiek. Ale panie władzo, ona nie wyglądała na czternaście. Taki tekst by raczej bronił Leksia, bo ta dziewczyna miała piętnaście lat od kilku tygodni. To Antylems, możecie dropnąć e, lajka na dole. Żeby być na bieżąco ze wszystkim w internecie, zostawcie suba na kanale, a ja już będę się zawijał. Trzymajcie się, cześć! Mamy próbę nawiązania bliższej relacji z trzynastolatką, na to dowody mam już niezbite.